I o, i co tam mamy? sześćset metrów, Andrzej nam pokazuje.
Tu w prawo chyba, nie?
Chyba ja. Zgadza się.
No, już się zrzuca w oczy normalnie.
Tu się rzuca, bo dużo maszyn, nie? O.
O. Może ja bym sobie coś kupił.
Może kiedyś w przyszłości tak.
No ile opryskiwaczy dojechało. Um.
Nie potrzebujesz? O, takie w Elblągu, a się okazało, że to pod laskę det, te ocynki, nie?
Ja.
No dobra. Tam jest o. Kinstal widać, Grano System, Biardzki, Agro-Masz tam był.
Mhm.
Coś chyba z Taltechu, Metalfach.
No zobacz, jaki ładny opryskiwacz.
Byś nie chciał takiego?
Jaki ci się widzi, Andrzej?
No taki przynajmniej.
Mały czy duży?
No duży, no jak.
Duży? Tysiąc... On ma z tysiąc litrów chyba, ej.
Ma?
Nie.
No.
To tak niepozornie wygląda jak Michała dwa dwieście, że...
Do, do moich sześćdziesiątki jak znalazł, co? Bierzemy go?
Ser- serio? <laughs> Idziemy oglądać?
Bierzemy go? No jak się,
Idziemy obejrzeć.
Idziemy oglądać.
jak się spodoba, to go weźmie.
Dobra, widzimy się wtedy na placu.
Ładny jest.
Widzimy się na placu, widzowie.
A co?
O, korbkę ma niżej.
No dobrze, to Andrzej, co tam oglądasz? Co ci to się spodobało?
Tu co rozsiewacz do nawozu?
Rozsiewacz ci jest potrzebny? Sie- siewnik też?
Siewnik też.
Grano System.
Do dwa i pół metra do sześćdziesiątki jak znalazł, nie?
Grano System i Agromasza tu mamy, tak? Andrzej jest w swoim żywiole teraz.
No na trzy hektary taki może być, nie?
Rozsiewacz?
No.
Na trzy hektary może być.
Czy ten? Czy lepiej w nierdzewce?
Ja bym brał nierdzewkę, wiesz, chociaż zielony fajnie wygląda ładnie.
To jest to tu.
Ale bym brał nierdzewkę, nie wiem jak myślisz. O! Mulcher Alexa. Coś na kukurydzę, tylko dwa i pół metra. To dwa i pół może do czwóreczki tak, nie?
O, do czwórki, o.
trzy dwadzieścia do szóstki, nie? I co tam jeszcze widzisz? Co ci się jeszcze widzi na, na dzisiaj?
A taka zgrabka?
Owiarka? Taka owiarka?
Do, do twojego trzy P jak znalazł.
Do trzy P O.
O, a tu przyjedziemy, no, w przyszłym roku na wiosnę kupić do sześćdziesiątki. Jak znalazł, czy nie?
To?
No. Da radę?
Trzymetrowy szark? Trzymetrowy szark?
Poczekaj, tam.
Tu masz, o, tu jest do twojej.
A jest do mojej!
<laughs> No to ci...
No.
Czemu taka biedna? Taka bieda?
Klon.
Klon.
jeden przecinek osiem metra. jeden przecinek osiem metra, no to do twojej mi się starczy.
Fajne, fajne, fajne. Ty, ale tutaj to, to, tutaj już, o, to już poważniej wygląda.
To może po, po jakiś ciągnik przyjedziesz. To poważnie wygląda?
Dwa, dwa metra. To? Takie coś? Może już waży na pewno, nie?
Tam jak w przyszłym roku może po żniwach to przyjdziemy, ale tam.
To może w tym roku.
Trzymetrową. No, znaczy w tym.
A wały do siódki?
Wały? Nie wiem, to czy byś dźwignął takie?
To już składane. Rolexa.
Rolexa? Nie miałem styczności.
Ja też.
Nie powiem ci.
Na próby lepiej go nie brać.
Tutaj, o, brony dla ciebie, zobacz takie. Jarmet, mamy jarmetu i chwalimy.
Mamy, polecamy.
To jest czternastki, o to są?
Pierwsze jarmety kupowałem.
To jakby to były czternastki, to są takie jak my mamy.
Jest zgrabne, nie?
I wtedy mamy jeszcze z jarmetu dwudziestki, nie?
To nie są szesnastki?
Nie, mi się zdaje chyba czternastki tak na oko.
Piszę na tabliczce. Kiedyś było napisane przynajmniej. O, nawet już są ocynkowane te zatyczki. U nas jeszcze były z pręta cięte.
Ale tu są hydrauliczne, o, zobacz, taki duży, duży siłownik.
Jo, duży, nie?
Ale to już masz cena. To, to jest za lekkie, żeby hydraulikę użyć.
Tutaj jest, o.
O.
Z Kinstala. To na przyszłość do mnie.
Takie bronki, co?
Na przyszłość dla mnie.
Twoje czwórki jak znalazł.
Do czwórki piątki, do szóstki siódemki takie, nie? Z wałkiem z tyłu.
No.
Tak.
No są Kinstal to no.
Może jak cena płodów będzie ładna, to sobie kiedyś takie walniemy.
Jak pszenica będzie dalej po sześć tysięcy.
Po sześć tysięcy pszenica?
<laughs> Za trzy tony. <laughs> A, tak, używki też tu mają takie różne.
Ale tu, tu jest inny Kinstal płaskownik na polach niż w Jarmecie dwudziestkach naszych, nie?
Jo, tam są używane wały, o. Tam są do twojej. No tu już jest mocniejsza jeszcze ta rama, nie?
No, ja.
Całe.
Ale chodzi o to.
O, tu są siódemki brony.
No to akurat do dziesięć set.
No do dziesięćsetki, no nie. <laughs> Do szóstki to może ja.
<laughs>
Do szóstki to tak.
I ktoś powie, gdzie kto bronami teraz robi.
Ja tam lubię bronami.
Tyle jest producentów bron, ja dzwoniłem do różnych, ale panie, trzy tygodnie, nie?
No, no. No właśnie to jest to, nie?
O.
No.
Że jedzie się na skład i...
Idzie pan właściciel, to przerwę.
Nie, ale nieraz, nieraz
Tu jeszcze pod dachem sporo maszyn.
z, tej, z, tą, z tą się nie, nie zetknąłem marką.
Z Saleksem?
Nie.
Ktoś chce z okolic tutaj Kociewia i Kaszub? To jest sporo.
Kiedyś był taki film, jak komuś się jakaś kosiarka rozleciała, to tu może przyjechać sobie kupić.
<laughs> Ja. O, zgrabiarki jeszcze są.
No po, popatrz.
I zobacz. Z kółkiem kopiującym. I dyskówka jest.
Ma długie paluchy też.
Jest dyskowa też. Widzisz?
No.
Talex.
Tamta się tak nie złamie szybko, bo ma długie palce, wiotkę taką, no.
Ja? A te tutaj mają palce schowane.
Pilotownik. Chyba.
Tak.
Pięcie nie.
Nie, nie.
Tam też ja.
I taki.
Mieszalnik, szmijki.
Mieszalnik, mieszalniki to wyjdą z użycia chyba, jak to ten nowy dziad całkiem wejdzie, to ludzie świnie likwidują masowo normalnie.
Ale kosiarek jest full rotacyjnych.
No i widzi, wszystko podobna zasada jest, nie?
I w hali stoją takie maszynki.
Kosiarki mówię podobne, tylko że one chyba większy metraż mają, co?
Nie wiem.
osiemdziesiąt pięć?
Talerzy dość... Znaczy i bo zobacz, teraz mniejsza.
No to ta, ta, jest, ta jest sześćdziesiąt pięć, ta będzie...
Ta jest sto sześćdziesiąt pięć, a tam metr osiemdziesiąt pięć.
No, pisze nawet, napisane.
Ale jeszcze dwa dziesięć też są może tam gdzieś z tyłu czasem.
Ale to wszystko konstrukcja ta sama, co, co była, nie? To my lecimy na takich kosiarkach od Famarolu i innych jeszcze, nie?
Ja.
Tych rzemieślniczych i to chodzi i chodzi.
Idziemy, czy tam Andrzej już pakuje coś, czy nie pakuje?
Co, pakuje coś? Ja myślałem, że on żartuje. Co, rozsiewacz też?
Patrz.
Co to teraz jest?
Już mają zapakowane.
I to jest kwasówki ta kasta.
No ja mówiłem, jak ten to z kwasówki niech bierze, bo na lata już...
Nadstawka może sobie dorobić, jak ma.
O, ja ci pokażę ten agregat talerzowy. Tutaj trzymetrowy.
Tam widziałem jeszcze ma koła, te wiesz, w walce to możesz na tych kołach jechać.
Takie coś jak to, tylko że trzymetrowe. Czy tylko, czekaj, piasty, tutaj stał ostatnio byliśmy.
Ile to waży? Piasty to tam były te srebrne, na jak na którymś, bezobsługowe.
Jo, ale to właśnie tutaj.
Ale to trzeba przemyśleć sobie.
Jo.
Te, o tych piastach się spytać, kto tym robi, wiesz.
O, tu jest. Tylko że czterometrowa, nie?
No. O, zaap- zaapelujemy do widzów,
Mogą się wypowiadać na temat piast bezobsługowych.
jak ktoś i obsługowych. Ile to wytrzyma. Tu jest granosystem akurat.
Jo, to jest szybrona Shark, Grano System, pięćset sześćdziesiąt chyba talerzy, o ile się nie mylę, tak widać.
Bo, bo piasty to raczej ktoś produkuje i mo, może kilku producentów jedne piasty.
Jo.
Jakie piasty wybierać? Bezobsługowe czy obsługowe? Dajcie znać.
Idziemy im pomóc tutaj.
U nas jak Wakos był, on miał pięćset razy samochodu, jednostek jeżdżących z koperkami, z tym. To jak on kupował nowego Mercedesa, te wanny, to jak on na jednego kierowcę jeździł, to się nie spłacał.
Andrzej! Powiedz coś tutaj ciekawego.
Weź, Andrzej, się zaprezentuj teraz, a nie tak.
Ej, uważaj! Trzymaj.
Bo on już nikogo nie zna.
Co?
<laughs>
<laughs> On już ma maszyny.
Będą sześćdziesiątki? Do mojej sześćdziesiątki taki mały?
<laughs> Za mały?
Nie. Musi być coś większego. Takiego to tam. O te dwudziestohektarowe mają takie. To na moje trzy. Moje trzy hektary to taki musi być.
A nie, nie plecakowy?
Eee.
To jest plecakowy, no plecak.
tysiąc litrów? No na trzy hektary będzie ok. Tu pani już naklejkę nakleja, mówi, że sprzedany i...
A ty, ty poważnie mówisz?
Sprzedany?
Właśnie.
Andrzeju?
No co, no zakupy udane.
Załadowane?
Wszystko jest, tysiączek załadowany.
Zbiornik do mycia rąk.
Będziesz mył?
Podałem w ręce. Co, siątka pociągnie czy nie pociągnie?
Widzowie mogą pisać, czy ten opryskiwacz uciągnie, znaczy uciągnie, podniesie, nie? I czy przejedzie.
No podnieś, podniesie, nie? Najwyżej się mniej wody wleje. Także ten, ale
No a na trzy hektary no i tak nie będziesz tysiąc litrów lał.
trzy hektary to siedemset litrów, także przewymiarowane, ale jedyny z piętnastometrową belką.
Jo.
Także ten.
Który był od razu dostępny, tak?
Tam później nagrasz tego Tolmeta, no ten Tolmet ma identy identyczną e, konstrukcję jak ten. Kiedyś była też firma, dwaj, dwaj bracia czy sąsiedzi i, i tak naprawdę to jest to jedno i to samo, tylko tam jest w ocynku, nie?
Też? Tak samo jak tutaj nie.
No zobaczymy, zobaczymy. Także mamy, no plac jest pokaźny. Jeszcze tam do środka pójdziesz nagrać, co?
Trochę pada.
Tam na tą halę, czy byłeś już tam?
Byłem na hali, byłem. Na hali byłem już zanim.
A tu przejdziemy później po tą
Po co?
glebogryzareczkę.
Glebogryzarkę? Tam gdzieś talerzówka była, ale ta trzymetrowa poszła, zobacz. Brony fajne, nie? I, i talerzuwa.
No, no, no.
Zabezpieczyłeś ładunek, można jechać, jo? Co tam? Wpakowałeś?
Ja mówię, co niektórzy to do sześćdziesiątki to by takie coś kupili.
Jarmet. Ile litrów? czterysta.
To kot płakał.
No tego byś...
A zobacz, ale taki niski opryskiwacz, ale jeszcze ma stopień.
Do skrzatów.
<laughs> Dla niziołków kaszubskich. Też czterysta litrów z Biardzkiego.
czterysta.
A tak poważnie ten Biardzki wygląda przy tym Jarmecie.
Ten niebieski kolor tak mu daje okazałości, jo?
Ja, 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 ja.
A tego też chciałeś brać naprzód, jo?
Ten, ten do ciebie naprzód. Z tyłu będzie ściągnął twojego, a z przodu na tuzie tego.
I z przodu będę na chwasty walił, a z tyłu odżywką, jo?
Dokładnie. <laughs> Albo z, z przodu będziesz ten. Jak będziesz troszeczkę wilgoci wprowadzał rośliny, żeby lepiej wchłaniały.
<laughs> Jo.
No to co, mamy.
Ja, chciałeś co, to meta jeszcze zobaczyć, jo?
No ten się przyjrzy, to jest prawie to samo.
To jest tysiączek?
Nie, to jest osiemset.
Młode to nie, młode wódkę wolą.
Co?
osiemset, sześćset.
Młode wolą wódkę albo wcale.
To wasze było, nie?
Sześćsetka.
Nie, albo wcale nie piją, nie?
Może ja mam,
Może być, nie?
Kula się trzęsie.
No taki też dzwoniłem o tym.
Ale to to samo co Biardzki prawie, że.
No, pod, pod Elbląg, bo tu nawet ta korbka tak samo wygięta.
Ale to droższe chyba, to to będzie z dwa
No.
Ten
tysiące droższe.
Jo, jo, droższe.
włas ma nawet taki sam. U góry.
Bo kiedyś
To mocowanie trochę inne. Ta rama tak samo gięta, o. Tu. To tu też identyko to samo. Jakby z jednej, jednej fabryki wychodziło.
ja miałem wtedy burego kupione, bo innych nie było. Krukowiak kosztował od groma
Bury,
Że w, oce
pieniędzy.
tak? A my mieli takiego bury na gospodarstwie.
w ocynku jest.
Ja go, ja od gościa kupiłem go co pięćset hektarów i chciałem
Perkos on się nazywał.
A tam Klara taka trochę lepsza.
tysiąc litrów pryskał. I on tyle lat służył i jeszcze
To jest dlatego, dlatego Miśka.
Nie, nie, no Michał jak kupił duży, to go sprzedał jak nowy.
E, polski premium. <laughs>
Ale bury, bury to idzie takie, bury to ale bury, ale bury to trochę chyba lepsze od tych tutaj, bo to jest
Ale tam tu, to tandeta była, nie?
Czyli to jest jakaś brona. To nie jest ta trzymetrowa?
Może ta jest ustawiona. Będzie ładował chyba na samochód.
Bo to jest właśnie ma bezobsługowe. Nie, to jest dwa siedem, jeszcze coś innego. Kurde, to tu mają obrót tych maszyn, co?
No.
dwa siedem, ale piasty właśnie te bezobsługowe. Widzowie mogą mi tam doradzić, czy takie coś się sprawdza. Ktoś tam mówił kiedyś, że niby dwa tysiące hektarów taki trzymetrowy po, powinien przejeździć, nie?
Tu masz sprzęt do twojego.
Do mojego? <laughs> Zawieszany jeszcze z tyłu taki wał. Się obklei gliną. Na niektórych polach jest tam trochę gliny jeszcze. To to za wesoło nie będzie.
Na tych piachudrach pod Słupskiem to mogę takie ciągać.
Ale to ma dyszel, o ten ma dyszel na przykład. O, tu mają fajnie, zobacz, na tych wałkach wzmocnienie dane, nie? Że jest druga blaszka.
Ale takie coś, takie coś dwa i pół metra do tego siewniczek, ciekawe czy, czy mocna sześćdziesiątka by poszła.
<laughs> Osobno to ja, tak to... Aż tak chcesz twój ciągnik męczyć?
A, musi iść.
Takimi maszynami? Ja nie wiem, chyba że ty w planach masz jeszcze jakiś ciągnik.
O wiesz, maszyny będą, o, maszyny są, troszkę ciągnika brakuje.
To tak samo jak ja, ja maszyny najpierw, a dopiero później ciągniki.
No i o to chodzi, no.
Ten ciągnik musi się przemęczyć, a wtedy dopiero ten, ja? Co innego.
Stanie coś lżejszego.
Wtedy pójdzie jako pomocniczy, tak?
Tak, tak, tak. sześćdziesiątka będzie pomocnicza. A szóstkę się kupi jakąś
Tu Agroklon? Nawet nie słyszałem o takiej marce, widzisz?
agroklon. No.
I tu dużo tych maszyn Agroklonu jest.
Bo przecież tam tych krokodyli teraz, ty też potrzebujesz krokodyla.
Ja mam krokodyla. Ja mam ze Spawmetu.
Masz takiego?
Mam krokodyla? Mam.
Samego?
Łyżko krokodyla nie. Ja mówię krokodyla.
A, łyżko krokodyla, a tam są łyżko krokodyla.
Ja mam krokodyl. Ale ja ci powiem, no jestem ze Spawmetu zadowolony, to jakbym kupował, to pewnie ze Spawmetu bym brał tam paleciaka czy, czy łyżko krokodyla.
Ty, ale te do sześćdziesiątki?
Te? No zobacz. Dwudziestki chyba, tak? O ile się nie mylę. No nie wiem, czwórki? Jakby, nie wiem, chyba trójki lepiej, co? <laughs> Trójki, to tak bezpieczniej. Ja ci powiem, lepiej tak.
Lepiej bezpiecznie.
<laughs> Ty, agregaty ścierniskowe tam są, zobacz, te dubelty.
Też takie fajne małe, nie?
Ale te tutaj. Używane. Widzisz?
A, to takie też jak ty masz, nie?
Jo. Tylko ten, ten pierwszy nie. Ale ten drugi, o widzisz? Z tyłu. No. Jest do drugiej czwórki agregat już. A tam wały. No nie chcesz rozrzutnika? Ty miałeś kiedyś rozrzutnik, pamiętasz? Tandema.
No.
Nie chcesz takiego?
Jak się dorobię tysiąc, tysiąc bydła, to pomyślę.
Aha, no dobrze.
Agroklona masz.
No na mojej ziemi to raczej by nie było za, za ten, wiesz? Kamieni dużo.
Potargał za mocno.
Nie, nie, ale mówię kamieni dużo i co chwilę by kołek się zrywał, nie?
Agroklon.
Pogoda straszna, nie?
No. Ja ci powiem najbardziej, co mi tak, jak dla mnie, na przyszłość, to te brony właśnie. Piątki lub siódemki, zależy jaki tam by był ciągnik w przyszłości. I agregat ten talerzowy, trzymetrowy. Ale to jeszcze ten... O, tu jest dla ciebie agregat, widzisz?
Gdzie?
Ten z przodu, agroklon. Do siątki.
Ciekawe, czy ktoś go ma. Warto by zobaczyć.
Może ktoś niech, ktoś niech ten, może ci doradzi? Bo tam ja myślę, no twoja siątka powinna chyba sobie dać radę.
To z tym?
No.
Ale z silnikiem.
Ale jeszcze z siewnikiem. <laughs> Ale co, takiego agromasza z tyłu wejdziesz, to to już za dużo będzie.
dwa i pół, nie, dwa i pół metra.
No dwa i pół metra.
Takiego. To czy, czy ja jeździłem z takim większym przecież?
Ale samym agregatem, bez siewnika.
No samym agregatem, no.
A jeszcze siewnik, jeszcze załaduj siewnik.
No ale mówię, ja by tutaj wziął krótszego i siewnik. No uciągnąć, uciągnie, gorzej z podnoszeniem, nie?
Ja. Ciekawe jak nas będzie słychać, bo ogólnie wieje. Tak staram się trochę lekko zachodzić, ale...
Ciekawe.
No dobra, co? Idziemy do Bodziów chyba tam. <laughs> Do Bodzia i, i do pana.
Głęboko.
Głęboszyja. Tam jest prasa Famarolka. Używana. I tutaj Sipma używana. Daje, co?
Ty coś ci chlupie w bucie.
No mówię, w tym bucie tak w podeszwie, ale jak to tam weszło? Nie wiem. Tam...
A masz mokre bucie, nie?
Nie, właśnie nie. Normalnie mam. To podeszwa sama tak z siebie, wiesz? Owijarki. Janpol.
Owiereczki, tury do sześćdziesiątki.
Janpol. A ten twój rozsiewacz jak się nazywa? Langren. To jest właśnie twój, tylko tutaj już właśnie z Bodziem byłem, wiesz?
Nagrywałeś.
Jo. Dużo kosiarek. A z tyłu nawet są grabiarki. Coś fajnego tak.
A, gniotowniki do, do zboża.
Jo.
Czy mają to naupychane tych maszyn, nie?
No ale zobacz, tu się chwali, że jest pod dachem, nie? Jakby mieli może tam jeszcze, kurczę, też tam wiatę na, na dworzu, gdzie jest, to kurczę.
No.
Wszystkie maszyny by były już.
Gniotowniczek.
Ale mało się zdarza, nie? Żeby takie jeszcze pod halą ktoś miał. Tak jeszcze nie widziałem. Większość dealerów czy coś, to tam na dworzu i nawet te, ci duzi, nie? Tam na Wielkopolsce czy gdzieś, nie?
No.
Nie, Andrzej?
Wszyscy na dworze i tam masz do, do wyboru dwie, trzy sztuki. Teraz chcesz przyjechać kupić kosiarkę. I się zdecydowałeś.
No, no tu masz na przykład...
No ale dobra, oglądasz ją i patrzysz, kurczę, a tata jakaś podrapana, a tata o tamto. Jak są dwie czy trzy, to nie masz z czego wybrać. A tutaj jak coś jeden dolega, to bierzesz następną i tyle, nie?
No.
To jest normalne, że gdzieś w tych maszynach budżetowych zawsze coś gdzieś tam się komuś coś może nie spodoba, gdzieś tam obdarta, gdzieś tam lekko przerdzewiała, no to po co ją brać? Lepiej wziąć taką, która nie ma skazy. Jak masz ich trzydzieści, to gdzieś coś z czegoś wybrać, nie?
Ja ci powiem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, trzynaście, trzynaście.
No trochę ich tu stoi, może trzydzieści przesadziłem, ale...
No, ja ci powiem ponad trzydzieści.
No.
Samych kosiarek.
Słuchaj, no wybrałby coś, nie?
<laughs>
Jak gdyby nawet któreś coś tam nie, nie pasowało, czy ten, nie? A, a jak przyjeżdżasz i stoją trzy takie upierdzielone od deszczu, od błota na placu i co tam wybierzesz?
No. Zgadza się.
Tu można coś wybrać, ale to, to się chwali, że to jest pod dachem.
Ja ci powiem, ja moje dwie kosiarki też mam. Jedną mam pod wiatą, a jedną w stodole.
No fajne żnijki z, z tym, z koszem zasypowym.
No.
No to też fajnie, że to jest pod dachem.
Jo, nie?
Jak do silosa, nie?
Albo tutaj mieszalnik, tak samo, nie?
No kurczę.
Wiesz, bo to u kogoś będzie też pod dachem, nie?
No.
Widzisz?
No i tak to powinno wyglądać.
I co, zrobisz reklamie tutaj?
Ja to z reklamami to jesteś ostrożny.
Dealerowi? Ale co?
Nie chcę, no, ten, no ale wiesz, to jest, wiesz, dealer, dealer, dealera się chwali za cenę, za wybór maszyn, yy, za to, jak je przetrzymuje, chowa, a nie można dealera chwalić za jakość tej maszyny, bo to jest producent, tak?
<laughs> Niech każdy z opinię wyciąga.
On tylko tym handluje.
Tak.
Także yy, kwestia sprzedaży, kwestia, kwestia tego dostarczenia, czy, czy po prostu samego kontaktu, no i oczywiście ceny.
To już trzeba do producenta.
To już...
Najważniejszy kontakt i potem jeszcze reklamacja w razie czego w przyszłości, nie?
Tak, to już, to, no, czy przeważnie to i tak jest przez producenta gwarancja realizowana, nie? Ale dealer jak pomoże w realizacji, to też jest inaczej. I za to, za to można chwalić dealera czy sprzedawcę.
Zgadza się.
A tak to za sprzęt każdy kupuje. Wiadomo, to jest kosiarka Talexa. No przecież tego nikt nie kupi na, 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 na pięćset hektarów do koszenia. To są, to są kosiarki na nasze, jak to się mówi, polskie, wiejskie, małe warun- gospodarstwa. I teraz kupi to taki duży ten rolnik na, na trzysta hektarów i, i to za chwilę po, po trzystu hektarach jest jakaś awaria. Przecież u małego gospodarza przecież to dziesięć lat będzie chodzić, zanim trzysta hektarów wytłucze. No i on to mówi, o, w pierwszym sezonie się rozwaliła. Jeszcze duży ciągnik zahaczy i ogień.
Jo. To jest do małych ciągników, tam czterdzieści, pięćdziesiąt koni, pewnie sześćdziesiąt.
No i tak to jest, nie? Kupi, kupi talerzówkę czy, czy jakąś maszynę z tych tańszych polskich producentów i potem, a chciałby, żeby to było jak zagraniczny. Wiadomo, tutaj cena rządzi najbardziej, ale fajnie, mi się podoba, jest wszystko fajnie, czyściutko pod dachem, świeżutkie, nowiutkie. Tam jest obok jeszcze hala, na której też są robione tam jakieś naprawy, czy ewentualnie składanie tego, jak to przychodzi, nie? No, i pole można sobie w kolorze wybrać.
No.
O, tu jest ten
Serwis.
serwis, o, nakameruj ładnie. Coś trzeba przykręcić, poprawić czy coś, a tu zajedziesz do tych naszych, to, to ani, ani klucza, ani nic. Tu zaraz maszynę wstawiają i...
Ale teraz, teraz co, to są ogólnie używane maszyny. I jeśli ktoś by chciał takie prasy kupić, tam gdzieś z tych terenów albo z Polski, to tu polecamy, bo to jest duży wybór takich maszyn, nie?
No i...
Zobacz, w jakim stanie jeszcze podbieracz jest, nie?
No, elegancko, nie?
Nie jest wytarty za bardzo. Tam wiadomo, to jest stara maszyna, małe do, niedociągnięcia mogą być, ale ogólnie ci powiem, fajnie się trzyma. Może podobny rocznik do mojego rozmaryna.
No, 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 no.
<laughs> Gdzieś, nie? Podobny odcień taki.
Fajnie, fajnie. No i tak to powinno być.
No dobrze, to co?
Idziemy do pani do biura.
Kończymy, idziemy do biura, tak?
Na trzech hektarach to wytrzyma jeszcze długie, długie lata.
Na trzech hektarach opryskiwacz tysiąc litrów to chyba potrzyma, co? I rozsiewacz ile? osiemset litrów, tak?
Ja, ja, Jasia wnuk jeszcze.
osiemset litrów.
No dobra, to co? Kończymy teraz podróży naszej.
No.
Jedziemy sobie powoli, tam jeszcze z, jeszcze z godzinę ponad ją będziemy jechać.
No jeszcze cały kawał do domu. No, no.
No, to na razie, do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!
Nara, bye bye.